Siema, ja jestem Blaxon. W dzisiejszym odcinku będziemy po prostu budować dalej, w sensie, no będziemy budować to cudo, bogatą chatę w sensie. Będziemy budować ukryte przejścia i ten film będzie bardzo edukacyjny do Minecrafta. Chociaż... Co ja gadam? Ja takich filmów nie robię. Moi drodzy, ja takich filmów nie robię. Po prostu dzisiaj będziemy budować, tak, będziemy budować. Aha, muszę budować to. Dobra. Zostawcie lajka i suba, a my lecimy z odcineczkiem dzisiejszym. Chciałem tylko powiedzieć, że zostawcie lajka, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nic nie przegapić. Namawiam was już od tego... Namawiam was już do tego od... No pomyślmy. Od początku mojego kanału, czyli od w sumie od stycznia. Więc spadaj stąd, lamo, ty lamusko. No dobra, to teraz my musimy się dzisiaj zająć budowaniem schodów. Dobra. Dobra, moi drodzy. Następny odcinek będzie ym, z tego. Następny odcinek będzie po prostu jak będziemy no na Blackboardu. Po prostu będziemy różne sprawy załatwiać, sprawdzać, czy nie ma włamywaczy. Tak jak to na Wojanowicach nieraz było. Um, bo my też nie chcemy włamywaczy na moim mieście. Ja też nie chcę w moim mieście włamywaczy. No kto, no kto chciałby włamywaczy w swoim mieście? No chyba nikt. Dlatego jeżeli ktoś chciałby mieć dostęp do mojego serwera, no to niech pisze w komentarzu, to ja załatwię to. Będziemy mieli po prostu Kontakt na Discordzie może też będzie ze mną. Więc po prostu mm, kontaktu na Discordzie jeszcze nie będzie, ale no myślę, że w następnym, w najbliższym czasie możemy to ogarnąć. Dlatego my teraz bierzemy, ja biorę ciemne brązowe drzwi, ciemne dębowe drzwi i wstawiamy je tutaj. To będzie takie wejście, wiecie, czekajcie. O tak, dobra, to będzie takie wejście, wiecie, no takie wejście, że to taka, wiesz, a tutaj kolejne będzie też to. To będą trzy wejścia do tego domu. No jeżeli ma być bogata, bogata chata, no to już na całego, nie wiecie, o co chodzi. To musimy zrobić tak bliżej, nie tak przy krańcu tylko. Boże, jak laguje, co, co to za lagi w ogóle są ostatnio? Wam też nie działa y, Minecraft Launcher, bo mi nie działa od dzisiaj, no dzisiaj zobaczcie, wchodziłem sobie, chciałem sobie zmienić na Java, Java Edition, nie? Skina. Nie działa mi. Więc ja po prostu zapytałem się na mediach społecznościowych, czy to może ktoś, czy ktoś wie może, czemu to nie działa i tak dalej. Ale każdy mówił, że nie wie, więc no, jak wy też nie wiecie, no to piszcie w komentarzach, ja coś wymyślę może, albo co, nie wiem. No w ogóle następny odcinek może być z TikToka też, jak chcecie, następny odcinek może być z TikToka, bo mam już przygotowanego dla was, jakbyście chcieli mieć te filmiki z TikToka. W ogóle namawiam was do tego, żeby też robić memy, bardzo dużo memów, bo w tym wieku ludzie uwielbiają memy. Więc no, nie namawiam was do tego, ale no, to jest śmieszna zabawa, wam powiem. Znam takiego mojego kolegę, który robi właśnie się zajmuje memami. Ym, nie pytajcie się w komentarzach, jak się zajmuje, bo to jest prywatna praca i on nie może zdradzać swojego prawdziwego imienia. Oczywiście pewnie będziecie się zastanawiać do końca kanału, jak ten gościu miał na imię, nie? No niestety nie mogę wam zdradzić.
No dobra, lecimy dalej. Będziemy budować tutaj taką dodatkową ścianę, że tak powiem, żeby nam się nikt tutaj nie włamał. No tak, jak już ma być. A, i dzisiaj chciałem wam powiedzieć jeszcze, że będziemy robić lasery, które mogą nam zająć dużo czasu, bo, no bo zazwyczaj lasery zajmują dużo czasu. A film już trwa sześć minut, więc no. A jeszcze mam dzisiaj obowiązki. Oczywiście, że to. No dobra. Teraz ja bym się zajął laserami, bo nie wiem, ile one czasu nam zajmą, więc ja tylko skończę budować to i zaraz zaczniemy się zajmować, zacznę się zajmować laserami. Tylko to już to dociągnę do końca. Dobra, zaczniemy. Dobra, zajmujemy się laserami już. Um, tak, teraz muszę wziąć tutaj to chyba. Z tego co wiem. Um, to chyba to, z tego co wiem, dozownik. Chyba. Nie, nie dozownik. Nie wiem, czy w tej wersji Minecrafta to w ogóle jest. Um, gdzie to jest? Bo nie chcecie tutaj. Um, wiecie co, chyba tego nie ma. Bo jakby to było, to bym to widział. Detektor może to jest? Co? Tak, to jest detektor. Nie, to też nie to. Um, No i tego się obawiam, że tu laserów nie będzie. Wiecie co? Zrobimy to następnym razem od serii, bo... No tak, po prostu. Ale... No chciałem tylko powiedzieć, że dokończymy w następnym odcinku. Na razie, cześć!